Elo widzowie, to ja Kidos prosiłbym was o łapeczkę w górę i subika z góry, dzięki. No i chciałbym zrobić specjalny specjał z Robloxa. Jak dobijemy pod tym filmem 500 łapek, no to bym zrobił specjał, że gramy w no Robloxa w sumie. I też mogę wam pokazać pety. Będziemy grali w Pets Go, taką jedną grę. Ogólnie ja to wszystko robię z tableta. Zobaczymy, czy mój kuzyn mi odpisał. Do niego pisałem. Jak ktoś wie. Oglądał poprzedni filmik. Dobra, nieważne. Ogólnie możecie też pisać w komentarzach, jak na przykład, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. Mój to na przykład jest Kruk. Mój ulubiony zadymiarz to Kruk. Leon. Kit. Shelly i Brock. Ja dobrze grałem na Brockiem ogólnie. Jak ktoś z was oglądał poprzednie filmy, to wie, że nie umiem grać. O kurna, nie. YouTube'a z telefona puściłem. Dobra, rundka już, sorry widzowie. Kurna! Obejrzę sobie to po nagraniach. Kurde no. Dobra, let's go! W końcu! I w końcu się, widzowie, wybijamy. Dobra, nie rozłączyło mi nagrania, to dobrze. Bo chciałem przesunąć sobie nagrywanie, by po prostu było mi łatwiej, no. Jeszcze może coś na TikToka wrzucę. Kurde. Ogólnie wchodzę na swój profil. Dobra, fajnie, konta są. Mam nadzieję, że tylko nie skończy mi się nagrywać. No kurde, no. Sorry, nie mogę się skupić, bo robiłem ważne rzeczy, no. Nie wiem, czy odcinki też będą tak codziennie. Na przykład, nie wiem, czy jutro wstawię, czy dzisiaj ten wstawię. Bo ogólnie, gdy to nagrywam, to jest Nie wiem, który. 28 grudnia. Radek. Nie wiem. O nie. Poka. Pamiętajcie, by zostawić tego lajka i suba. Będę bardzo wdzięczny. W ogóle chyba już drugi raz was o to proszę. Jakbyście mogli, to jeszcze ten dzwoneczek. Bo chciałem nagrywać już tamtego roku, tylko coś nie pykło. W ogóle też możecie dać w komentarzach znać, jak mogę na was mówić, widzowie. Nie wiem, zwyczajne widzowie, możecie nawet wybrać sobie opcję. Nie wiem, kochani, coś takiego. Ogólnie na grze się trzeba skupić. Chyba z botem gram. O nie! Nie, nie, nie. Uciekaj. Mandy Candies. Queen Mandy Candy. Queen of, Queen of. O, dobra, fajnie wygrana. Ogólnie tylko się ze mnie nie śmiejcie, jak będziemy nagrywać, bo z tableta jestem baconem. Ale mam jakie, coś tam mam za Robuxy. 20 już. W ogóle obejrzymy sobie taką moją akcję. To będzie czat. Chyba. Tu mój najlepszy przyjaciel gra ten. Tikiem, a ja szelką. No widzę, zbrałem z tego, bo my gramy na tym, co się zbiera i masz od razu hiperkę i ulta. To my na tym tylko gramy.
To wtedy robiliśmy 1v1. To było chyba 3 dni temu. Tutaj znalazłem właśnie ten, wy go widzieliście, ale ja nie. Był maluteńki problem. Prawie mnie zabił. No nie, no. Let's go. Trochę wam przyspieszę. Trochę wam przyspieszyłam, no. No naprawdę fajnie wam przyspieszyłem. Nie, tego nie widzieliście. Muszę zrobić mistrzostwo klubu, takie mistrzostwo. Jakie. No w sumie nie wiem, co już tam. To tyle, widzowie, na razie. Papa, miłego popołudnia.